Najskuteczniejszy sposób na korzystanie ze spirali na komary. Bez podpalania jej. Włóż spiralę pod strumień letniej wody. Gdy stanie się miękka, zacznij łamać ją na mniejsze kawałki do miseczki. O takim sposobie na jej użycie nie przeczytasz na opakowaniu. Gdy pokruszysz całą spiralę, dodaj do niej alkohol spirytusowy. Około sto mililitrów powinno wystarczyć. Następnie weź połówkę cytryny i wyciśnij ją całą do wody i gotowe. Przygotowanie całej mikstury trwało mniej niż dwie minuty. Zanieś ją na taras. Zapach skutecznie odstrasza komary. Spirala wcale nie musi być podpalona. Wykorzystana w ten sposób działa równie mocno. Ponadto działa o wiele dłużej. Stawiamy ją na stole i możemy odpoczywać na świeżym powietrzu, bez obawy przed komarami. Wiedziałeś, że spiralę na komary można wykorzystać w taki sposób? Powieś taki worek w swoim domu. Podziękujesz mi później. Ten sprytny trik przyda się każdemu podczas tego lata. Do jego wykonania potrzebujesz woreczek foliowy, podobnej wielkości do tego, który właśnie pokazuję, oraz parę metalowych monet. Na początku wlej do woreczka wodę, wypełnij go do połowy. Następnie wrzuć do środka monety. Całość zamknij za pomocą plastikowej gumki recepturki. Ten trik z woreczkiem możesz zauważyć w wielu sklepach i restauracjach. Okazuje się, że taki worek skutecznie odstrasza muchy. Woda i monety tak odbijają promienie światła, że działają drażniąco i odstraszająco na muchy. Wystarczy powiesić go w swojej kuchni, przy oknie lub w miejscach uwielbianych przez muchy. Już po paru minutach irytujące owady znikną. Włóż to do dziur nornic, a szkodniki szybko znikną z twojego ogrodu. Nornice potrafią zrobić poważne szkody roślinom nawet w jedną noc. Oto naturalne sposoby, by omijały go szerokim łukiem. Nornice nie bytują w domach ani w piwnicach. Żerują tylko w ogrodzie wieczorem i w nocy. O ich bytności świadczą dziury do ich tuneli w ziemi. Nornice wyjadają nasiona, podgryzają korzenie roślin, cebule kwiatów, a nawet korę młodych drzewek. Pierwszy sposobem są liście z orzecha włoskiego. Wystarczy zerwać na świeżo liście i włożyć je do dziur po nornicach. W liściach orzecha włoskiego znajduje się substancja juglon, która odstrasza ssaki. Do dziur wykopanych przez nornice można włożyć też gałązki czarnego bzu. Z rozkładających się części bzu czarnego wydziela się kwas cyjanowodorowy, określany też jako kwas pruski, mający działanie odstraszające na gryzonie. Inne substancje odstraszające znajdziesz w kuchennej szafce. Świeży czosnek wydobywa intensywny zapach. Obieramy główkę czosnku, zgniatamy i wkładamy ząbki do korytarzy pod ziemią. Innym naturalnym odstraszaczem jest popularna przyprawa. Cynamon można znaleźć w prawie każdej kuchni. Wsypujemy pół opakowania mielonej przyprawy do tuneli. Jeśli nie macie pod ręką cynamonu, to również inna przyprawa się sprawdzi. Pieprz cayenne sprawdzi się idealnie. Przyprawa ma równie intensywny zapach, który odstrasza szkodniki. Oto naturalne i tanie triki, które skutecznie przegonią nornice z ogrodu.
Rośliny i uprawy będą bezpieczne. Cztery sprytne triki na ćmę bukszpanową. Naturalne sposoby, które działają od razu. Rośliny zaatakowane przez larwy można rozpoznać od razu. Liście robią się brązowe. Między listkami można zobaczyć kokony pasożytów. Robak zaczyna atakować bukszpan już wczesną wiosną. Sama ćma nie jest groźna, natomiast składane na roślinach jajka, z których wylęgają się larwy, już tak. Świeżo wyklute gąsienice ćmy bukszpanowej mają kolor zielony z brązowymi liniami wzdłuż ciała. Zjadają liście bukszpanu. Są bardzo żarłoczne i pustoszą rośliny. Ziemia okrzemkowa jest ulubionym składnikiem ogrodników. Jej zastosowanie w ogrodzie jest wielostronne. Ziemia okrzemkowa zawiera krzemionki, która jest źródłem naturalnego krzemu. Diatomit w niej zawarty ma bardzo szerokie zastosowanie w ogrodnictwie. Jest produktem pochodzenia naturalnego, dlatego w stu procentach jest bezpieczny i nie zagraża przyrodzie. Ziemia okrzemkowa jest przede wszystkim uniwersalnym środkiem insektobójczym. Wysypana na roślinę tworzy barierę ochronną. Powstrzymuje larwę przed składaniem jaj i uszkadza ich pancerze. Rozsyp ją na zainfekowany krzaczek. Powtarzaj czynność raz w tygodniu i po każdym deszczu. Ćma bukszpanowa nie będzie miała żadnych szans.